Hmm. Może wynajdę jakąś knajpę na wynajem, żeby zrobić tam własną cukiernię, czy jakoś tak. O, fajnie, znalazłam. Może zadzwonię do tej pani. Dzień dobry. Halo.
Halo?
Ja z tej strony dziewczyna, która by chciała wynająć y, restaurację, tak jakby.
Dobrze, a na jaki numer?
Mm, dobrze, numer to jest...
Dobrze, zaraz wszystko znajdziemy. Która knajpa?
Y, która? Aby mogła przyjechać zobaczyć?
Oczywiście, tylko żeby byle szybko, nie mam całego dnia.
Oczywiście, oczywiście.
Dobrze, piętnasta stoi?
Tak, oczywiście.
Dobrze, to do zobaczenia.
Do zobaczenia. Troszeczkę dziwnie brzmiało, ale... No dobra. Mm, co by tu ubrać na to spotkanie? Może to? W ogóle ciekawe, czy zadzwonię jeszcze do niej. Hej, przyjdziesz, proszę. Dobra. Jestem. Ona... Dzięki bardzo. Bardzo mi pomożesz. Czym ci mam pomóc? Wybrać knajpę? Jaką knajpę? No bo... Gdzie ty... O Boże, gdzie ty masz kuchnię? No przestawiłam ją tu. <clears throat> Czemu? Tam było dobrze. Bo chcę mieć własną knajpkę. Wy jak ją jakąś po prostu zakupię, to nie będę musiała mieć tutaj i bym mogła znowu przestawić kuchnię. Ale wtedy nie wiem, co zrobić z tym pustym pokojem. Tu zrobisz wtedy swoje biuro. A, no mądra. Dobra, chodźmy już, bo pani na mnie czeka pewnie. Już się pięć minut spóźniłyśmy. Dzień dobry. Yy, dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam.
Mhm.
Najpierw mamy o taką knajpeczkę, taka ładna. Na razie są tu rzeczy, bo takie było jeszcze od starego klienta, ale się już wyniósł.
Aha, okej, okej. Dobrze.
Tu mamy takie coś.
Mhm.
To bym tu mogła zrobić ten y, kuchnię, no. To wszystko inne, choć nie wiem.
Tu mamy podwórko obustronne, jakby to jest dla dwóch stron, więc tam mnie nie obchodzi to.
Dobrze. Tu mamy takie.
Y, tu mamy takie coś, o, taki duży.
Okej, okej. Ciężko mi się tak <laughs> mówi. Um,
Y, a tu mamy jeszcze takie coś.
nie, to bym bardziej wolała tamtą stronę.
Dobrze, to płatność gotówką czy kartą?
Kartą już przelew daję.
Transakcja zaakceptowana.
Dziękuję.
Y, dziękuję i do zobaczenia kiedyś.
Do widzenia. No i co, kupiłaś swoją własną restaurację, co? Teraz trzeba ją udekorować. Udekorować. Trochę to będzie zajmowało. No troszeczkę tak. Mijały dnie i noce. I tak powiększała się ich i, i tak powiększało się ich miejsce. Coraz ładniej to wygląda. No. <clears throat> A pokaż podwórko już. <clears throat> No ładne, Boże. Nawet już masz logo. No tak. No, wszystko było trzeba szybciej zrobić, więc już mam logo. Już mamy fontannę, poduszkę. Jeszcze został środek do wykończenia. No, bo tylko mamy na razie to. A tu będzie wisiała jeszcze takie babeczka takie, no. No, już jedzenie jest. Już ciemno jest. No, ale my tu pracujemy dzień i noc. Jedzenie jest, tu mogę już siedzieć, a raczej ktoś, bo nie, nie będę w kuchni oczywiście. No ba. Dobra, jedzenie. <clears throat> Mhm, dobra. Teraz została nam tylko kuchnia. Prawie koniec. Yy, jednak tego chyba tutaj nie dam, wiesz. Czemu? Bo nie mam tego, wiesz. A, no tego, dobra. Ale dam takie coś. No piękne. Teraz siadaj. Nie mogę usiąść. Czemu? Nie mam odpowiedniego stroju. Hehe. Jak nie masz odpowiedniego stroju?
Jak to nie masz? Powinnaś się mieć. Ale spokojnie, on dzisiaj mi przyjdzie. Yy, właśnie mi przyszedł i taki strój będzie miał każdy. <clears throat> Każdy. Każdy. Taki o. Ej, no ładny. No tak, tylko nie ma przebieralni, więc będę kładła to tam. Myślę, że możemy otworzyć. Nie ma znaku open. Jednak na razie muszę zamknąć. Menu jest, jest. Boże, ja się stresuję, nie mam jeszcze, muszę... Boże. Nikogo nie znajdę w tej chwili. Muszę kogoś mieć tutaj na kasę. Mogę ja. Ale ty, ty, ale, ale ty też masz inne zajęcia, ale potem... No, w sumie... Mm, mogę zrezygnować z tych zajęć, bo one mi niczym nie pomagają. Serio, dzięki. Tu masz strój. Okej. Okay. Jestem już ubrana. Dobra, i siadaj na kasę. Boże, sorki. Nic się nie stało. Jakby co, to ta książka, to masz tam menu. Jakbyś im polecała coś. Okej, okej, okej. Dobra, dobra, jestem już na kuchni. Najpierw trzeba otworzyć, Boże. Ciekawe, kiedy będą pierwsi klienci. Dzień dobry. O, dzień dobry. Można się porozglądać, czy od razu trzeba tutaj powiedzieć, co się chce? Nie no, można się porozglądać, oczywiście, nikt pani nie broni. Ale to dobrze, bo wie pani, ja nie lubię tak, że trzeba od razu tak się pytać pani, pójść i co pan, co chce. Ale jak ktoś chce ciasto, na przykład tort jakiś, to, to trzeba się pytać, bo z gabloty nie można brać. I z, z gabloty nie można brać i wtedy trzeba się pytać, a dobrze, dobrze, jasne. A kawa? Kawę można kiedy chce, jak um, to dobrze. Więc sobie na morze... Yy, ja chciałam kawę, więc kawa. Lejemy. I dobra. Trzeba zapłacić oczywiście kartą, tak, tak. Jeszcze dodałam tutaj, jakby ktoś chce, chciał normalnie pieniążkami. Dziękuję. Tam ma pani stoliczek. No wow, o matko, jaka kolejka.
Dzień dobry, można się porozglądać? Oczywiście. Dobrze. Biorę, mogę wziąć? Nie, to trzeba powiedzieć mi albo tam zapukać w kuchnię. Dobrze. Pok! Pok. Słucham? Ja bym chciała tego szejka takiego truskawkowego. Szejk truskawkowy raz. Dobrze. Dobrze, jest gotowe. A dziękuję. A po co mi to? Mm, tak gratis. Grat. U, lubię gratisy. Dobrze, dziękuję. A zapłacić, yy, skoro to różowy sklep, no to... Mm, dobra. Usiądę tu. Chodź, braciszku. No idę, no. Dobra. Ej, a mnu. Z buta wjeżdżamy. O Boże święty. Jaki to... Ech. Mm. Na, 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 na. Na, na. Oho. Dobra, ty, ty. Co my wybieramy? No właśnie nie wiem. Na, na, tu, tu, tu. Dzień dobry, można by było poprosić y, y, ten, ten, jak to się nazywa, no, jakieś picie, lemoniadka, coś w tym stylu. Na, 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 wie pan, nie. Jasne, wiem. Co by tu można było? Hmm. Hmm. Co my tu, braciszko, wybierzemy? No nie wiem. E, e, pani wie, co jeszcze tu wybrać? Nie no, czemu ja bym miała wiedzieć? Halo? Lemoniada. Po to podaj mi lemoniadę z beki. A poczekaj. Zależy, która lemoniada. Mm, ta. Y, masz tą, a od razu tą. Dobra, dobra. Strasznie się już zacina, bo mam już tyle rzeczy tutaj. Dobra. Proszę. I możesz jej dać z gabloty od razu te różowe. Okej. A co wy tak wszyscy w jednym miejscu? Mm. Koneta.
Mm, pani? Ja, tak, tak. Proszę lemoniadkę i y, gratis to. Może pani usiąść i potem zapłacić. A, dobrze, dobrze. To chcę usiąść i potem zapłacić. Można usiąść i potem zapłacić. To po co ja płaciłam? E, o, można sobie loda wziąć samemu w końcu coś normalnego. No co to? To chyba nie wiem co to. Ale to chyba też lody. Chodź. Mm, ale dobra. Zostawię to na miejscu. Można usiąść i potem zapłacić. A, dobra. To chodź, usiądziemy. Czemu ty to zjadłeś? Ale dobra. Trzeba... Chodźmy już. Może coś jeszcze wybierzemy. No w sumie. Dzień, tak. Zapłacić. Okej. Okay. Dobra. Dobra, to ja już idę. Zostawię na tym stoliku, jak już tu jest. Dobra, też idę. Zabiorę je dalej, żeby iść. Dobra. Dobra, to my się na co zdecydowaliśmy? Na szejki dwa takie niebieskie, tak? Na to też, ale to pistacjowe. Dobra. To my poprosimy dwa te dwie eklerki pistacjowe i dwa szejki borówkowe. Dwa szejki borówkowe i dwa, dwie eklerki pistacjowe. Dobrze. Można już zapłacić. A można to na wynos? No oczywiście to my na wynos. Na wynos. Na wynos. Dobra. Ej, dobra, wszystko mam. Być. Na wynos. Pyk, pyk. I od razu gratisy damy. I, i picie. Na wynos. O, o, patrz, patrz. A tu mamy jakieś... Co my mamy coś źle, bo tu jeszcze mamy jedną rzecz. No, gratis. A, dziękujemy.
To my płacić kartą. Dobrze, a razem będzie trzydzieści pięć złotych i siedemdziesiąt osiem groszy. Dobrze. A razem z gratisem to było? Nie, nie, to nie z gratisem. Tak oddzielnie razem. A, dobrze, dobrze. Bo jeden shake kosztuje... Mm, dobrze, nie będę już mówiła lepiej. Dobrze, dobrze. Do widzenia. Niam, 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 hop. Ale dobra ta kawa. No i ta eklerka. O, ekierka, eklerka. Jak zwał, tak zwał. Dobra, ja się napiłam i już spadam. Też się napiłam i już spadam. Dobra, chodź, spadamy już. No ok. Wiesz co, może my kupimy coś szybko jeszcze. No, o, może kupimy sobie po czekoladę. Można czekoladę oczywiście. To my czekoladę. Gdzie nie, no. Do widzenia. Do widzenia. Ale był pracowity dzień. Idziesz? Idę, idę. Nawet nie było żadnej przerwy. No wiem. Nawet się nie mam kiedy napić. Ale to jest dobre. Ale zostawię na jutro. Patrz. Wow! Nie wiedziałam, że to tak robi. Ej, bierzemy sobie jeszcze kawę i idziemy. No nie. Sprzątanie. Nie gadaj. No, gadam. Już mamy potrzebne wszystkie rzeczy. Odłożę jeszcze telefon. Ja sprzątam tu, masz to i włącz odkurzacz. Ty masz takie coś? No mam, a co? Poczekaj, nalewam. Nie mamy tu szyby. Tu jest wielka szyba i widzę, że się pobrudziła. A, okej. Dobra. Dobra. Albo dobra.
Ja tak, a on będzie właził pod stół. Dobra. Trzeba czasami umyć. Tu mamy to. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk. Oj, chwilka. No. Dobra. Dobra, wsadzam. Nie no, poczekaj, to też już tam wsadzam. Albo nie, to nie, ale to tak. Albo wiem, mam lepszy pomysł. Wiem, że to nie powinno to stać jakby, ale tu będzie śmierdziało. A potem jedzenie może zaśmierdzić. No, to prawda. No to będzie zawsze się piekło, więc nie będzie śmierdziało. To lepiej zobacz, co tam u odkurzacza. Ej, no faktycznie. O wow, ej, dobrze się spisuje. On czyści tam w najgorsze zakamarki i tam, gdzie nie dotarłam. Wyłączył się sam. To dobrze, bo nie widział już więcej brudu. Aha, aha, dobra. Mili są nasi klienci. A co jest z nimi? No zostawiają po sobie rzeczy. Wow. Bo to restauracja, oni to tak zawsze będą. Dobra. Niosę. Oj, trochę mi się od razu zamykamy. Chowamy. Dobra. No i ja już skończyłam. <clears throat> Ty już tak? Ja jeszcze nie.
Koniec. Dobra, koniec. Możemy już wychodzić. No pewnie. Closet. Po lodzie? Po lodzie. Ty bierzesz ten? Biorę ten. Od razu podwójnie. Dobra, gu. Idziemy do domu, do domu. No pa, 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 pa. Dobra. <clears throat> Boże, nie wyłączyłam telewizora. Gdzie moja piżama? Tu jest. Nie mogę jej wyjąć. A już wyjęłam. Dobra. Ja się z wami żegnam. Pa! Ale pójdziecie jeszcze oczywiście do Niny. Fiu, przyszłam. Muszę w końcu się nauczyć na tą pałę, Boże. Dobra, dobra, gdzie moja piżama? <laughs> Yy, to nie się śpieszę, bo te odcinki miały trwać po dwadzieścia pięć minut, więc bez żadnego i dwadzieścia minut czasami, bez żadnego przedłużenia ja się z wami żegnam. Odcinek, jeśli wam się podobał, dajcie lajka, jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, to suba jeszcze i patrzcie na moje shorty. Tam jest moja ulubiona subskrybentka. Ja się z wami żegnam, bye bye!